Cześć, wita się z Wami Ewelina C. Lisowska. To, to jest tutaj moje drugie tego typu spotkanie autorskie online. <clears throat> Ostatnio popełniłam trochę błędów przy pierwszym, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie i obejrzycie to następne nagranie. Ogólnie stwierdziłam, że do trzech razy sztuka, więc być może za trzecim razem mi wyjdzie coś, tak? Nie jestem oswojona z kamerą, jak widać. Nie wiem, gdzie mam patrzeć, także nie zwracajcie w ogóle uwagi tutaj na mnie w tym prawym rogu, tylko sobie oglądajcie tą prezentację. <clears throat> Ostatnio myślałam, że mi się tutaj to okieneczko z prawej strony chowa, jak sobie naciskam, okazuje się, że nie. No trudno, teraz już wiem. Przygotowałam prezentację nieco inaczej. No mam nadzieję, że będzie lepsza. Dobrze, więc o czym chciałam dzisiaj z Wami porozmawiać? Po pierwsze, właściwie nie wiem, może powinnam mówić do Państwa, pań i panów się zwracać, ponieważ zauważyłam, że wiele osób właśnie na tym moim kanale YouTube'owym to są osoby no, powyżej pięćdziesiątego roku życia, się okazuje. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent to są kobiety, mężczyźni. Nie wiem. Mam nadzieję, że nie przeszkadza Państwu, że zwracam się tutaj do Państwa per ty. Jeśli to przeszkadza, no to z góry przepraszam. Może też tak, taki bezpośredni tutaj kontakt, mówienie sobie per ty, może to też w pewnym stopniu jest takie przełamanie takich granic między pisarzem a czytelnikiem. Może w ten sposób należy do tego podejść. Ale przejdziemy już sobie tutaj do sedna. A więc drugie spotkanie autorskie online. Dzisiaj porozmawiamy o Zakazanym Mężu z serii Miłosny Hiatus. Taka nietypowa seria sobie powstała. Książka ta miała wyjść pierwotnie w skład serii Brzydka Miłość, ale napisałam ostatnio dosyć sporo książek i stwierdziłam, że sobie je tak podzielę pół na pół i będzie seria Brzydka Miłość, czyli romanse historyczne, i seria Miłosny Hiatus, i to będą właśnie romanse współczesne. <clears throat> Tu macie okładkę, taką y, dosyć kuszącą. Nie wszędzie ta okładka miała prawo się ukazać. Na przykład na TikToku stwierdzono, że y, jest to scena erotyczna. Także <clears throat> zależy od interpretacji moim zdaniem.
Ale myślę, że już samo to osiemnaście plus mówi Wam tutaj, że jest to książka dla dorosłych. Bo jest to książka dla dorosłych osób. Romans erotyczny dokładnie. Ale nie taki typowy erotyk, jak to jakieś pięćdziesiąt twarzy Greya czy coś w tym stylu. Nie lubię tego typu książek, nie lubię takich przesyconych erotyzmem powieści. U mnie musi być miłość, jakaś psychologia postaci, jakaś głębia, jakieś drugie dno. No i właśnie ten, ten seks, tak, ta erotyka. <clears throat> O czym dzisiaj będę mówić? <clears throat> No i z góry znowu przepraszam, bo będzie <clears throat> jak zwykle. Takie mam niestety ograniczenia jako mówca. A będę rozmawiała tak, wspomnę króciutko o premierze książki, o czym powiem, po, potem powiem, o czym jest zakazany mąż, dlaczego seria nazywa się Miłosny Hiatus. Przeczytam takie trzy krótkie fragmenty recenzji, powiem, gdzie znaleźć fragmenty książki oraz cytaty, gdzie kupić książkę oraz e-book. Czy w planach mam jakieś następne części? Oczywiście jest część druga serii, jak podkreślam. Nie jest to kontynuacja tej historii, tylko serii tematycznie. <clears throat> No i na końcu zaproszę Was do odwiedzenia mojej strony autorskiej. Jest tutaj na dole ten mój adresik. No w razie gdybyście chcieli już teraz przerwać tą prezentację i jednak wejść na stronę i sobie poczytać. Bo może nie każdy lubi, jak tam się tak gada za dużo o, o książkach, tylko woli sobie sam ten ktoś wziąć i przeczytać. <clears throat> Ja szczerze powiedziawszy rzadko oglądam takie webinary czy jakieś spotkania autorskie online, ale widzę, że niektórym to odpowiada. No tak postanowiłam spróbować. A może się uda. Może zyskam jakichś nowych czytelników. Tu macie znowu okładeczkę. <clears throat> Dalej. No cóż, premiera. Premiera odbyła się pięknego grudniowego dnia, szóstego grudnia, czyli w Mikołajki. No to taki mój mały prezent dla dorosłych właśnie na Mikołajki. E, tak jak już mówiłam, Zakazany mąż jest to pierwszy tom serii Miłosny Hiatus. Okładka zwraca uwagę takim hmm, być może delikatnie erotycznym podtekstem. I tak, można, można, może, być może można tak stwierdzić. Natomiast erotyzm ten ogranicza się tutaj do rozchylonych ust postaci, która może być utożsamiana z główną bohaterką.
E, tak, podjęłam dosyć szybką decyzję, żeby wydać tą książkę. No od dawna mi się już tutaj od wakacji mi się właściwie zbierało, żeby coś wydać. E, znalazło się, znalazło się w końcu okienko i wstrzeliłam się dobrze w ten mikołajkowy czas. <clears throat> O czym jest ten zakazany mąż? Przeczytam Wam tutaj taki krótki opis, możecie sobie sami przeczytać, jeśli chcecie. Przewinąć, jeśli wiecie, wiecie już, o czym jest ta książka i chcecie poznać coś, jakieś inne szczegóły. Ja tam zawsze zostawiam pod filmem taki spis treści, więc możecie sobie dowolnie przełączać między tymi slajdami. Otóż siedemnastoletnia Eliza, uczennica szkoły prowadzonej przez zakonnicę, staje przed wyborem zakon czy małżeństwo z rozsądku. Kandydatem na męża jest gej, który jest zmuszony przez życie do wzięcia ślubu z kobietą. Eliza przed ślubem musi jednak podpisać kodeks postępowania i bezwzględnie stosować się do niego. Wszystko wskazuje na to, że Albert żywi ogromną niechęć w stosunku do kobiet. Tych dwoje osób zmuszonych do życia z sobą niebawem stanie przed wyzwaniem, jakie rzuci im los. Eliza bowiem zakocha się w Albercie, będąc święcie przekonaną, że on nigdy nie odwzajemni jej uczucia. <clears throat> Niespodziewanie Albert zacznie powoli wpuszczać ją za mury swojego tajemniczego świata. Kim tak naprawdę jest Albert Broll i dlaczego stał się tak trudnym człowiekiem? Właściwie głównym wątkiem przewodnim mógłby być motyw hate to love, ale mamy tutaj także do czynienia z miłością platoniczną i niespodziewanie cielesną. Romans współczesny erotyczny przeznaczony dla osób dorosłych. No bo jest tam jednak parę takich scen, które no, dzieci nie powinny czytać, tak? <clears throat> O ile dla niektórych oczywistym jest, że czytając romanse trzeba mieć minimum szesnaście lat, o tyle zwraca się ostatnio uwagę na to, że autorzy nie zaznaczają tego, że to jest książka dla dorosłych, potem czytają je takie książki dzieci niestety, dlatego ja postanowiłam za każdym razem tutaj zwracać na to uwagę, żeby było to osiemnaście plus chociaż, no minimum szesnaście, zależy też od rozwoju takiej dziewczyny, nastolatki czy chłopaka. No nie ma też co za wcześnie uświadamiać, tak? No może coś z tego później niedobrego wyniknąć. No takie jest moje zdanie, może macie inne. Macie do tego prawo, tak? Natomiast ja zawsze podkreślam, że książki te są dla osób dorosłych, ponieważ zawierają sceny erotyczne.
I tak wam tutaj krótko przeczytałam ten, <clears throat> ten opis. Natomiast na co tu jeszcze należy zwrócić uwagę? Bo mi się taka jedna rzecz tutaj przypomniała. Właśnie, że chciałam zaznaczyć, że ta książka yy, posiada swoją głębię psychologiczną. I dla niektórych osób może to być trudne. I ponieważ Albert jest trudną postacią, yy, trzeba troszkę cierpliwości, żeby go zrozumieć, o co mu chodzi. Jest to osoba lękliwa, zamknięta w sobie, po przejściach traumatycznych. No i, no i trzeba do, tej, do tego Alberta troszkę cierpliwości, ale spokojnie, on ma w sobie y, dużo dobra, <clears throat> które musi wydobyć na, z niego na, y, na wierzch tutaj y, Eliza. Przejdźmy dalej. Tak sobie pogibało. A ja tą prezentację tak troszeczkę na szybko robiłam w sobotę, ponieważ no, ostatnio mam trochę mniej czasu na, na tą moją ukochaną pracę. I tak, dlaczego seria Miłosny Hiatus? <clears throat> Po pierwsze, Miłosny Hiatus to romantyczna przerwa na książkę o miłości, czyli czas na czytanie romansów, przerwa na czytanie romantycznych książek. To tak można w sensie y, tym literackim, tutaj powierzchownym, no, tak to interpretować. Natomiast Miłosny Hiatus pos-, y, posiada również swoją drugą głębię. I jest to właśnie ta głębia psychologiczna. Hiatus to jest przerwa, pauza lub rzadko spotykane połączenie dwóch samogłosek w jednym wyrazie. W swoim, w takim swoim sąsiedztwie, nie dopisałam tutaj. Co oznacza, że rzadkie, to oznacza rzadkie połączenie dwóch osób, które tak do siebie pasują w tym zagmatwanym świecie. Świat przedstawiony w książce nie jest typowym romansem współczesnym czy erotykiem. No tutaj taka dygresja właściwie miała być. <clears throat> Czyli możecie to rozumieć jako ten miłosny hiatus jako przerwę na książkę o miłości, żeby sobie poczytać, ale też możecie sobie to rozumieć jako takie rzadkie połączenie właśnie dwóch samogłosek w swoim sąsiedztwie w danym wyrazie, bo to w, no rzadko się zdarza ogólnie rzecz biorąc w języku polskim. Właściwie nie przychodzi mi tutaj nic takiego do głowy. Może są takie wyrazy. <clears throat> Natomiast ja bazowałam tutaj właśnie na słownikowym opisie tego słowa. Bardzo pięknie mi się to tutaj zestawiło w historii Elizy oraz Alberta.
Fragmenty recenzji, czyli jedna z, jedna z moich ulubionych slajdów. <laughs> A więc tak, Bookish Nook. To jest taki profil, pani prowadzi na Instagramie. Możecie sobie zobaczyć, że ta recenzja tam faktycznie jest. Możecie sobie również wejść na Lubimy Czytać. No proszę bardzo, tutaj sobie nie w tym miejscu, co trzeba. <clears throat> Niestety sobie tutaj na, ym, nałożyłam ekran, ale ja Wam tu napiszę jeszcze. Lubimy czytać kropka P L. Sorki za, za to koślawe pisanie, ale bardzo źle się pisze taką myszką. I tam rzeczywiście możecie znaleźć więcej tych recenzji i całe te recenzje i y, przekonać się, że te recenzje naprawdę istnieją. To nie są jakieś słowa, które ja sobie wymyśliłam. <clears throat> Przejdźmy do przeczytania tej, tego fragmentu. Idealna na wieczór, gdy chcecie całkowicie odciąć się od świata i zanurzyć w historii pełnej emocji. Dalej. Mhm. Widzę, że mi się tutaj już coś porobiło. Dobrze, tak, jest. Czytadło. Powieści Eweliny C. Lisowskiej od dawna zajmują szczególne miejsce wśród współczesnych romansów, a mimo to za każdym razem potrafią mnie czymś nowym zaskoczyć. Sięgając po jej kolejne książki, mam poczucie, że wciąż odkrywam autorkę na nowo, nawet po tylu przeczytanych powieściach. Faktycznie, Jagoda przeczytała chyba wszystkie moje książki. Jest ich kilkanaście. Chyba tylko Substytutów Miłości nie pisała, nie przeczytała. <clears throat> Natomiast ona ma, no w sumie ma największą wiedzę z moich tutaj dotychczasowych recenzentek. Jeszcze jest Ewelina, Ewelina czyta i ona także przeczytała wszystkie moje książki. Także tam też na blog Ewelina czyta sobie zajrzyjcie, powinno tam niedługo się coś pojawić odnośnie Zakazanego Męża. Natomiast wiadomo, że osoby, które recenzują książki, mają tych książek o wiele więcej do przeczytania i ja jako autor muszę się uzbroić w cierpliwość, zanim te, te wszystkie recenzje do mnie dotrą. A nieraz jest tak, że te recenzje jednak nie docierają potem, jeśli na przykład gdzieś tam jakieś nowe osoby próbuje <clears throat> jakąś nową współpracę podjąć, tak? Nie wiem, od czego to zależy. Może brak solidności takich osób. Może mają za dużo do przeczytania, może coś im się nie spodobało, się wycofały. Nie mam pojęcia tak naprawdę. No nie każdy mi mówi, co, co takiego zaszło.
Ale też nie lubię być taka <clears throat> natrętna, żeby tam gdzieś kogoś nękać, czy coś w tym stylu. Ja wolę, jak dana osoba sobie jednak to później przeczyta w takim dla siebie odpowiednim momencie i potem no, mam taki realny pogląd na tą książkę. Co się po prostu stało, co nie spasowało. A czasem komuś coś nie, nie, pasuje, nie pasuje, tak? My jesteśmy różni. I Lady Macbeth, czyli ta ostatnia recenzja, która do mnie spłynęła. I Lady Macbeth napisała tak. <clears throat> Skomplikowane relacje między Elizą i Albertem są pogłębione, dzięki czemu poznajemy ich prawdziwe uczucia. Lęki, niepokoje, wewnętrzne rozdarcie, oboje różnią się między sobą pod każdym względem, mają inne doświadczenia życiowe, inaczej doświadczenia życiowe, inaczej postrzegają świat, o czym innym marzą, wiele ich dzieli, ale też sporo łączy. <clears throat> A co ich połączy? No to już sobie musicie poczytać. Gdzie teraz znaleźć te fragmenty książki czy cytaty? Fragmenty książki. Otóż tak. Yy, najwcześniej przy okazji premier pojawia się fragment książki na mojej stronie autorskiej w w w kropka e c l kreseczka pisarka kropka p l, gdzie jest zakładka Przeczytaj fragment książki. Później pojawiają się w księgarniach internetowych, na przykład Readero, eBookPoint czy Legimi. I tam jest tego tekstu dosyć sporo, możecie sobie zajrzeć właśnie w tych sklepach internetowych przed zakupieniem sobie przeczytać. Czy to Wam w ogóle odpowiada ten mój styl, czy, czy ta historia Was wciąga. Chociaż nieraz jest tak, że początkowo historia nie wciąga, a potem się fajnie czyta. I cytaty, no to wiadomo, na mojej stronie autorskiej, cytaty z moich książek. Tam jest ponad sto różnych cytatów obecnie, ale będzie ich więcej. <clears throat> Jeszcze nie dorzuciłam tam cytatów y, chyba z Zakazanego Męża, z tego co pamiętam, ale spokojnie pojawią się. Y, na TikToku w rolkach, na YouTubie w rolkach, na Pinterestie w rolkach, y, na Instagramie też w rolkach, ale też znajdziecie w napisanych recenzjach oraz na Lubimy Czytać. No jeśli jesteście stałymi bywalcami tego portalu, to wiecie, że tam przy okazji yy, no właśnie ty, tych kolejnych tam książek pojawia się nie tylko opis książki, ale recenzje, jakieś oceny, no i tam na samym dole gdzieś powinny być też cytaty. <clears throat> Więc ja dbam o to, żeby te cytaty się tam również pojawiały. Możecie sam sobie zerknąć.
I tu jest jeden z cytatów. O, taki sobie wybrałam, akurat przy korekcie mi wpadł w oko. Postanowiła pozostać wierna swojej miłości do końca, nawet jeśli miałaby ją oglądać jedynie z daleka. Pocałunek jej życia wyrył się w niej na zawsze, niczym testament miłości, które, która miała nigdy się nie narodzić. Zapamiętała to, co czuła, kiedy ją pocałował, każdy dotyk ust i dłoni, tą bliskość. I pozostawiła to dla siebie, aby cieszyć się tym w samotności. Jak teraz doszło do tego pocałunku, skoro przedstawiłam wam tutaj ten taki nietypowy cytat? <clears throat> No będą się musieli pocałować, żeby coś udowodnić. I tylko tyle wam powiem. Ale nie udowodnić. Gdzie kupić książkę oraz e-book? Książkę możecie sobie kupić w druku na życzenie w Ridero książki. Ja tym razem mocno zawęziłam te miejsca, gdzie można te książki zakupić w wersji papierowej. Właściwie to Amazon ostatnio niewiele odstaje cenowo od Ridero. No a Empik wypłaca tak niskie honoraria, że jednak zrezygnowałam z publikowania tam książek. No ja raczej się skupiam na e-bookach. W Legimi, w ebook Point, w Empiku, w Google, Google Play. Znajdziecie je także na mojej stronie autorskiej w ebook Romance sklepie. Tam jest taki sklepik. W sumie tam pierwsze się pojawiają te, te, te moje e-booki. Także warto tam zajrzeć, bo czasem są fajne promocje. Na przykład mam takie promocje, dwa e-booki w cenie jednego. Także może tam warto zerknąć. Na przykład serię Wiek Nieważny mam trzy e-booki w takim, no, w takim pakiecie w bardzo rozsądnej cenie moim zdaniem. Także może warto zerknąć. Natomiast jeszcze możecie sobie przeczytać w abonamencie e-book w Empik Go. I tam widzę, że czytacie najchętniej. Czyli w abonamencie bibliotecznym zazwyczaj. Jaki następny tom serii? W serii ukażą się tylko romanse współczesne, tak jak powiedziałam. I jest to na przykład książka pod tytułem Miłosny Hiatus. Pierwotnie miała ona troszkę inny tytuł, ale obawiałam się, że będzie rasistowsko. Teraz y, bardzo trzeba uważać, jak się mówi o ludziach, którzy mają ciemniejszą skórę niż my. Więc wybrałam sobie Miłosny Hiatus jednak za tytuł.
Tu jest okładka. Całkiem inna historia miłosna, pełna kontrastów i światło cieni. No może Wam już to coś tutaj powiem. Kontrasty światło cienie. Będzie trochę yy, fotografii w tle. A o czym jest ta książka? No to się już dowiecie może przy okazji następnej premiery yy, właśnie z serii Miłosny Hiatus. Ja na razie pracuję nad romansem historycznym. Jestem już prawie pod koniec tutaj korekty i niebawem ten romans się ukaże z serii Brzydka Miłość pod tytułem Aniela. Zapraszam na moją stronę autorską. My będziemy zaraz kończyć. Tylko jedenaście slajdów. Moja strona autorska pod adresem w w w kropka e c l kreseczka pisarka kropka p l. Wydawnictwo Romanse. Jak wiecie, jest to mój imprint wydawniczy. Takie serduszko czerwone nakreślone i romanse napisane na tym tle. Jeszcze tam w tym moim nowszym logo powinna być książka, ale akurat tutaj sobie pobrałam z tej głównej strony ten banerek. Widzicie, jakie tu są różne książki, a nie są tutaj wszystkie. No i niebawem mi się to wszystko chyba nie pomieści na tym banerku. Zwłaszcza, że mam kilkanaście napisanych powieści, no i chciałabym to wydać, żebyście sobie to poczytali, tak? Już mi się następne piszą, no i kurczę, nie mogę nadążyć z tym wydawaniem, a mam mało czasu. No i to jest niefajne. Tak, no i to jest wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że, że się mnie tutaj fajnie słuchało. dwadzieścia trzy minuty tutaj upłynęły już. Chciałam Was zachęcić do tego, żebyście jakoś krótko, nie wiem, skomentowali, czy się Wam podobają takie prezentacje w ogóle, takie spotkania autorskie. Ja nie mam żadnego porównania. Na razie miałam e, tylko jedno takie spotkanie online. No i właściwie wyświetliło to niewiele osób, niewiele osób obejrzało. Może dlatego, że troszkę się bałam o tym mówić. Taki, taki troszeczkę pierwszy lot to mój był w tym temacie. Nie wiem, jak mi poszło. Mam nadzieję, że nie tak tragicznie, jak myślę. Może tym razem poszło lepiej. A może do trzech razy sztuka i następnym razem pójdzie mi jeszcze lepiej. No, to dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na tą moją stronę autorską, do przeczytania Zakazanego Męża. Zapraszam do obserwowania mojej strony autorskiej, ponieważ niedługo tam pojawią się materiały związane z nową książką, która będzie miała swoją premierę. Mam nadzieję, że uda mi się w lutym ją zrobić. Postaram się podgonić ten temat i będzie może, może na czternastego lutego nawet. To było fajne. Tak. No dobrze. No to do zobaczenia następnym razem. Pa!